Witam z tej Tiger, coś wam idzie słabo w wysyłaniu paczek prezentów do nas. Mieliście na to czterdzieści osiem godzin, czyli dwa dni. Jedna osoba tylko wysłała ogólnie do nas. Macie to na kanale, jak ktoś nie oglądał, niech sobie wejdzie na nasz kanał. Ale dam wam szansę, żebyście mogli wysłać prezenty, paczki do nas. Daję wam do przyszłego piątku. Daję wam okres yy, wysyłania paczek do nas, prezentów i inne rzeczy. Podaję dane wysyłki, żebyście nie pytali się ani na fejsie, ani nic, jakie są dane do wysyłki. Podaję Mineralna trzy, Łódź, kod pocztowy dziewięćdziesiąt jeden sześćset trzy, imię, nazwisko Małgorzata Kupiec. Macie po prostu podane raz, a wyraźnie, nie pytajcie się głupio, jaki jest kod pocztowy, czy to, czy jaki jest adres do wysyłania. Podam wam, daję wam jeszcze jedną szansę do przyszłego piątku, daję wam ogólnie na ten temat w sprawie wysyłek. Nie zamykam jeszcze, bo mogą przyjść te paczki za jutro, pojutrze, nic nie wiadomo, dlatego nie zamykam. Daję czas do następnego piątku. Do piątku następnego nic nie będzie, nikt nie dostanie pozdrowienia od nas za nagrodę. Ja po prostu wylosuję jedną osobę, która dostanie albo pozdrowienie, albo byście by chcieli bardziej autografy. To zmieniamy na jedno z innym zasadzie. Zamiast pozdrowienia dostaniecie autograf od nas. Bo pozdrowienia za dużo tego jest, a nie macie w ogóle autografu naszego. Do przyszłego piątku, jak będą paczki, ja wylosuję jedną osobę, która wygra autograf nasz. I po prostu wyślemy. Ale to musicie wy zrobić coś takiego i się sprężyć do przyszłego piątku. Bo na razie jedna osoba przysłała nam prezent Tylko jedna osoba. A gdzie reszta? Kiepsko, kiepsko wam idzie. Dlatego przedłużam do następnego piątku, żebyście mogli się powyrabiać wysyłanie do nas paczek, prezentów i inne rzeczy. Ogólnie podaję jeszcze raz, ostatni raz, żeby nie było cyrków, żeby, żebyście nie pytali, jaki jest adres do wysyłania lub coś. Adres do wysłania to jest Mineralna trzy Łódź, kod pocztowy dziewięćdziesiąt jeden sześćset trzy, imię, nazwisko Małgorzata Kupiec. I to wszystko. Macie czas do następnego piątku następnego. Daję wam nie czterdzieści osiem godzin, tylko do następnego piątku, bo wiem, że się nie wyrobicie. Kto powysyła, ja po prostu zrobię, napiszę imię, nazwisko i wylosuję jedną osobę, która dostanie od nas autograf. Spręćcie się, wysłajcie szybko, szybko, bo może wy dostaniecie autograf. Nic nie wiem. Dlatego informuję wam, że żebyście nie pytali się, jaki jest adres do wysyłki, kod pocztowy, ten. Wszystko jest na filmie podane. Ogólnie jak coś nie wiecie, no ale powinniście wiedzieć, bo raczej już dwa razy podałem. Podam trzeci, ostatni raz. Adres do wysyłki to jest Mineralna trzy Łódź, kod pocztowy dziewięćdziesiąt jeden sześćset trzy, imię, nazwisko Małgorzata Kupiec. Już trzeci raz podaję, żebyście nie pytali się za każdym razem, jakie są dane do wysyłki. Nie możecie skumać, obejrzcie jeszcze raz ten filmik, tam wszystko jest wyjaśnione, jakie są dane do wysyłki. Ogólnie czekam na wasze paczki, prezenty. Tak jak mówię, mogą być sprzęty, mogą być inne. Co wam jest nieprzydatne, możecie wysłać do nas. Macie czas do następnego piątku. Pozdrawiam was i pozdrawiam w ogóle ozorków. Miłego dnia życzę. Elo.